Witamy w Twitchowych wiadomościach. Wiadomości z 2 dni. Afera z Bruce'em, obrażony na Xena, Mammon nadal na celowniku streamerów, każdy o nim gada, pobija rekord Tubsona, Bruce na budowie, turniej w statki. Zaczynamy z bomby od szybkich newsów. Kasix se prowadzi transmisję miłe rodzinne z Minecrafta. A dla kontrastu jej chłopak doprowadza dzieci w Robloxie do płaczu.
Dobra, w tym momencie klikam skip, już namierzyłem myszką na skipa i albo budzisz siostrę, albo się już nie spotkamy.
Ale weź, nie bądź taki zły.
Dobrze, zgłaszam jeszcze twoje konto, że jesteś tutaj małoletni, twoja siostra ma bana.
Nie. Weź przestań.
No to budzisz ją?
Nie bądź natrętny. No, nie wiem.
Dobra, pożegnaj się z kontem, klikam.
Może... Nie. Nie.
No to... Dobra, nie budź jej, baw się, baw się, żartowałem, baw się. Żartowałem, to wszystko to był żart. Nie, ogarnij się, luz. Udanej zabawy.
Ach, ten Remek. Był też Airel Meduski, taki z ludźmi fejmowymi, Bombelem Golą Najmanem. No i z takich ciekawszych info, co by interesowało naszych oglądaczy, to Bombel Cosik tam mówił, że odświeża całkowicie roster i chciałby ekipę Disco Karolka w fejmie.
I na tej 27 są same nowe twarze. Same nowe. I to nie takie, że z klauta, nie? Tylko naprawdę same ten, nie? Ja bym chciał, wiesz, teraz Brukisów na przykład, nie?
Oj, redakcja coś czuje, że Brukis się szybko nachapią kabony i no żeby palma nie odbiła. Mikrocypek wyznał ostrą prawdę na temat Rybsona, który mikromitomana oszukał i Cyprian pseudonim Czarek z żalem publicznie powiedział, iż został oszukany. Podczas mikrotura nie było atrakcji, którą Cipson obiecywał małemu zbereźnikowi przed wyjazdem. Banino miał przez przyjaciela zostać zabrany na panienki, czego Rybson nie dopilnował.
Chciałem robić to, ale mi się po pierwsze nie udało, bo akurat z Kigą byłem tam i to się nie udało. A ryba mi obiecał i każdy mi obiecał, że pójdziemy, a nic nie poszliśmy. Nie poszliśmy na to, widzowie, nie poszliśmy na w ogóle. A ja myślałem, że wiecie, pogadam z jakąś koleżanką, a tu dupa, nie? I to się nie udało, nie?
Ty chciałeś iść do prostytutki, a jesteś katolikiem, idioto jebany.
Tak oszukiwać osobę niepełnosprawną. Żółta karteczka. Bungee nadal siedzi w Japonii, będą tam jeszcze z tydzień nakręcać odcinki, ale ich fanfel pozostał w Polsce. Nex se grał w horrorek jak zawsze, green screenek przygotowany i klimacik jak trzeba. Pełna profeska i jumpscary.
Dobra, teraz się już nie boję, spokojnie. I sharing. O ty kur...
Nawcia ma przedłużany wakacyjny stream. I nie uwierzycie, ale już udało jej się pobić rekord Matiego Ksokso, któremu dosyć niedawno czas upłynął po niecałej dobie. Przebić taką legendkę to nie lada wyczyn. Zielona karteczka, legenda xayoo, widziana na streamie Młodej Krwi Arkadiojose, gdzie robiono tier listę streamerek. Mały streamer trzymał poziom i kleił gierki słowne i żarciki jeden za drugim.
No nie, no to jest w ogóle.
Pokaż, jak ćwiczy.
Czekaj, bo sobie zażyczył się. A, jaka. Ale spasiona!
Ale gruba.
Niestety stream był przesycony treściami banowalnymi na YouTube, ale był pieprzonym złotem. Zielona karteczka dla Arkadio, zatrzymanie poziomu transmisji. Stop czam na żywo. Bagietson Michael strąbiony na drodze za zupełnie nic. Zadymiarz z ręką na pulsie ino zwyzywał kierowcę ciężarówki.
Nie?
Zamknij ryj!
Na spokojnie było.
Opaśnik nadal poddymia w stronę Popa i Lukiego. Ujawnia mroczny sekret Łukasza Stefka. Trzymajcie się krzeseł ludziska.
I nieraz
Popo naprawdę zjadł kupę. Z ręką na sercu. Przysięgam. Opierdolił kilo gówna.
Nie no.
No i widzicie? No i widzicie? A on robi się męczennika ten Popo, że to kazaliśmy donaty wysyłać, a nawet Holak co likował największe rzeczy, to mówi, że zeżar.
Dobra, to jest przesada, no. To jest przesada, przecież to były najlepsze ziomki.
A Luki w ogóle się śmieje, bo Luki <laughs> sam go nie lubi, ale udaje pod publikę. Ja znam Lukiego jak łyse konie. Luki nie lubi Popa i to jest prawda.
No jak to jest, Luki o? Tłumacz się, tłumacz. Trwa budowa u Sucharitki. Przewinęło się tam pełno streamerów. David, który spartaczył robotę.
Mają osobno odkład. Ten znowu też jest za chudy i tu kurwa nie mogę dociągnąć do chuja jebanego.
Ortiz, a nawet ulubieniec publiki Randomolektivi.
10 razy 7 minus 7. 7 minus 7 to jest 0, razy 10 to jest 1.
Szoty to wiadomo, odpały bagiety. I jakieś losowe wypadki. Domino jednak nie zaprzestaje. On nie wraca przed kompa. Już dziś z Delordem i jego przyszłą dziewczyną Menders oraz resztą ekipki jadą nad Mazury. Możliwe, że będzie grubaśne Kongo, bo busik jest wypchany agentami po brzegi i jest też między innymi poddymiacz Hiszpanitos. I nie martwcie się. Jak się potopią, to ich dusze mogą być spokojne, bo to nie jedyny dzisiejszy projekcik. I na Twitcha wkraczają najprawdziwsi egzorcyści media AK Łowcy Duchów. Będzie się działo.
Las Ruda Popioły, kurwa, znasz to? Las Ruda Popioły?
0 do 10. O, to ja. A ile masz w łapie?
Nie ma, ale ćwiczę. Teraz był już piąty trening już.
Pociągniesz raz?
Na pewno, ja to robię, ale ja bardziej.
Ta, ostatnim razem, czyli rok temu. Pogromcy duchów Paramaxil i Rybson robili mega straszne opętaniowe łowy na obłudnika szatana. Paramaxil po powrocie miał 7 koła widzów. Chłopaki pojechali autem, zjebało im się w środku lasu od duchów i potem połazili na jakimś urbeksie 5 minut, a jak weszli do środka budynku, to nie mieli neta.
Więc dziady odprawiane były na kubełku KFC i zajadali chickeny. Nadszedł czas odkupienia tamtego streama. Tym razem do ekipy dołącza Luki Stevie i chłopaki w trójkę idą na poważnie wywoływać duchy w jakieś opętane miejsce. W dodatku na poddymkę wynajmują prawdziwne medium, co rzekomo ma moce psychiczne i zna się na duchach. Więc może być niezła jazda. Może będzie podobny ziutek do tego, co był na streamie Testriego. Taki wiecie, co się zna na rzeczy. Wszystko już dziś w okolicach 19 na kanale Szczura na Twitchu. Może być w końcu jakiś horrorowy stream i dawno też nikt popularny nie robił urbexa. No to zobaczymy, jak wyjdzie tym razem. Przez ostatnie dni Mammon normalnie na języku każdego. Chyba wszyscy oglądają z nim szoty. Dramę miał nawet losowo Spartiatix i dostał bloka, bo spóźnił się na wspólne granie z Mamutem. Każdy się o nim wypowiada i to zazwyczaj w nieprzychylny sposób.
Był szacunek do drugiego człowieka.
Kurwa, Mammon, ty nie masz szacunku do nikogo, do żadnego człowieka nie masz, do żadnego kurwa swojego kolegi, z którym grasz, nie masz szacunku.
A teraz to wieku, kurwa. Ale plus jest taki, że ktoś przecież ten gnój musi przerzucać, wiesz, o co mi chodzi?
Masz szacunek jedynie do ludzi, co mają więcej widzów od ciebie, bo i chuj, tak?
Ktoś musi być ten. A osoba kurwa po szkołach, po fakultecie.
Cinkrof ma rację, ja się zgadzam z Cinkrofem, kurwa.
A osoby, które lecą na całość jak Cinkrof czy Tapson, wzrosty do ponad 1500 widzów średniej. Ogólnie Cinkrof to już przesada wciul. Inni oglądają tylko szoty na YouTubku, a ten wszędzie spami, że gra challenge speedrunowy, nie owija w bawełnę i restreamuje całe wody mamitka, lub jego stream na żywo se odpala i wyjebongo. No ale ten człowiek, jak sam stwierdził, obecnie ma misję i wypowiedział otwartą wojnę Kamilowi. Kamilowi, który zniósł cały ten hejt, gorącą atmosferę i pobił rekord.
Kolana ciągle kontrolować chcesz, ale to nie rusza mnie, bo tylko kunia boję się. Usta ma malinowe, a ja
I koniec rozgrywki. Łap tam Cinkrof.
Tańce, hulanki, swawole. Ano oczywiście komentarze od kumpli uszczypliwe.
Oj dziadek, dziadek, ty się nie ciesz tak, bo Tubson zaraz pobije twój rekord i będziesz w płaczu. <laughs> Tak, widać, jak ma wyjebane, nie? No to na rekord Tubsona.
Ale co by nie było, Mamut udowodnił, że potrafi i rozpierdzielił oponentów. Jednak jego radość i olbrzymie emocje podczas rekordowego rana odsłoniły co nieco prawdy, której po prostu Kamil nie mógł już dłużej chować i w sobie kisić.
Ale już zrobiłem już, jeżeli smok da radę, to już mamy poniżej 38, tej, 40.
A, 38, kurwa. <laughs> Siedzi mu w głowie ten czas mój. Tak, ze wszystkich liczb, kurwa, jakie istnieją, akurat te 38. Znaczy, tu, 40.
Zobacz mnie, kurwa, atakują skurwysyny.
Przyznał się do rekordu do Tubsona? Wyślij shota! Powiedział, że musi mieć poniżej 38. Ja oficjalnie się przyznał, że bierze udział w speedrunach! Się podniecił dziadzio, co?
Dobra.
Ale się podniecił.
Tu już ich nie potrzebuję.
Oficjalnie speedruny potwierdzone!
Wypierdalam, wypierdalam.
Ej, ale cały czerwony się zrobił,
Raz,
No to było
zobacz.
dwa, trzy.
wiadomo, to było wiadomo, to było wiadomo, po prostu się wymskło już tak totalnie.
Ty, ziomek.
Nie ma mowy o pomyłce. Nawet jeśli mówił, że ma wyjebane, to siedział mu ten czas w głowie, gdzieś w podświadomości. Po prostu nie da się tu mamuta bronić. Eksperci analizowali woda kilkukrotnie.
I mamy poniżej 38. Tej, fu, 40. To będzie gitarka.
Ale dziadzio się zajebał! Boże! Boże, ale rookie mistake!
Żaden wstyd. Każdy wiedział, że Mammon chce mieć lepszy czas. Każdy mu tym spamił na czacie. Robił pranie mózgu. Jednak tak doświadczony streamer mógł się domyślić, że czat zawsze robi na odwrót i czym więcej zapiera się mamut, że mu nie zależy, to czat będzie nakręcał konflikt jeszcze mocniej. Po prostu wcześniej się przyznać, że chce rozpierdolić czas, a nie robić teatry.
Jak wcześniej pobił swój, to się tak nie cieszył, dopiero teraz, no jak myślisz, dlaczego?
Ostatecznie mamut 1, kondomy dziurawe Tełordzik pijawa i Cinkrof łuskowaty 0. Klękajcie przed obliczem wielkiego prezesa. A tak serio to cały ten popierdzielony konflikt zgotował każdemu z zamieszanych wzrosty, nikt nic nie stracił. Drama overlayowa u Bruce'a. Żywiołak estrogenu Aleksander Kardaś miał dramę ze swoim moderatorem. Wszystko się już zaczęło z tydzień temu, ale nie było to jakoś godne uwagi, bo po prostu Olek chciał nowy overlay sobie tutaj nałożyć na skille w lolu i narzekał na projekty, które podsyłał mu widz, który chciał odświeżyć jego szatę graficzną. Widz się napracował, zrobił overlay jakiś AI chujowy i Olek pierdzielił, że jednak go nie chce. U Xena pisali na czacie, że Olek oszukał widza na 200 zł i chcieli dramy na siłę. Brzmi nudno i naciąganie, ale 2 dni temu dramka eskalowała. Ogółem to było tak, że Xenowi, któremu odbiło na punkcie ligi, pisali w donatach czy tam na czacie, że nie ma overlayu i naciskali go, żeby se ustawił, bijąc oczywiście do memika sprzed tygodnia. Bruce więc wysłał słynny overlay Xenowi, a moderator Alfus zaczął straszyć estrogenowego księcia pozwami i mówił, że Bruce bez zgody, użyczając grafikę Xenowi, naruszył jego wartość intelektualną. Przestraszony 30-latek z tą niezwykle pilną sprawą zadzwonił do swojego wujka.
Czy to ci daje prawo do udostępnienia tego za darmo? Za darmo to jest dalej jego? No okej, racja, no ale robić mi problem o coś takiego?
Halo?
Mógłbym cię o coś poprosić?
No, co tam?
Bo troszeczkę zjebałem i popełniłem duży błąd dzisiaj.
No, gramy duo, dobra, mogę z tobą zagrać.
To mi tutaj wkurwiło. Nie, nie gramy duo, daj mi powiedzieć. Mógłbyś poproszę usunąć ten overlay ze swojej sceny?
Za dwie stówki.
Bo to ja sobie, ja i teraz nie robię.
Nie no, za dwie stówki, Alex, mi się bardzo spodobał.
Dzwonię na poważnie.
Musi zadzwonić na policję. My tak, zagrasz ze mną duo i wygramy grę, to usunę overlay.
Ale stary, to ty kradniesz kurwa teraz czyjąś pracę bez czyjejś zgody, więc to najwyżej ty będziesz miał problem.
No to chuj, czekam na pozew, no.
No ale wysłuchasz mnie, czy będziesz jak kretyn się zachowywał? Debil znajomy, jebany Twitch. Dobra, wypierdalam stąd.
Xen poddymiał i zaczął sprzedawać overlay widzom w donatach za kaskę, a Aliek wychodził z siebie i przeżywał. Ostatecznie musiał Xen uspokoić Olusia i powiedział mu, że widz poddymiał.
Ale jednak ma rację, że czyjąś pracę udostępniłem bez jego zgody, dlatego prosiłbym, żebyś usunął ten overlay i tyle.
Dobrze.
Bo popełniłem błąd.
Dobrze, Olek.
Nie powinienem tego zrobić, ja to rozumiem.
Grunt to się przyznać do błędu.
Ale no dalej, po prostu powiem szczerze, nie spodziewałem się, że ktoś mi zrobi o to problem. Naprawdę.
Oluś, nie ma problemu. Naprawdę, ludzie chcą trollować. Ja mogę zapłacić za ten overlay, bo mi się bardzo podoba.
To już nie jest bajka, zabawa, gra. To są jaja, jak Olek przeżywa sprawy i nieporozumienia, które idzie po ludzku wyjaśnić ze stroną przeciwną jak człowiek w 10 minut rozmowy. Ech no, Brusik się nie zmieni. Przynajmniej teraz u streamerów jest moda na overlaye. Był wielki turniej w statki u Diablesa, który gorąco zapowiadaliśmy. Cały turniej miał wygrać Diables, bo wymyślał zasady i znał je wcześniej, więc oszukiwał, żeby siano od sponsorów wziąć dla siebie, ale publicznie będzie mówił, że tak nie było. Załoga Lukiego i Rybsona próbowała cały czas go dojeżdżać i ich jedynym celem było uprzykrzanie mu życia. Ale no jak widać na marne. Bo wygrała jego dziewczyna nieuczesana. Podejrzane, oj podejrzane. Pewnie też znała bingo i trenowała po 20 godzin dziennie. No a żarty na bok, gratulacje dla pań. Po prostu one były skupione na robieniu bingo, a faceci się napierdalali statkami. Ale zaraz, zaraz. Ale jak to Rybson? Przecież Luki miał być w teamie z Mamonem. No Kamil obraził się nie wiadomo o co i napisał, że nie bierze udziału i na ostatnią chwilę dołączył Cipson, bo akurat miał streama.
Muszę znaleźć szybko trzecią osobę.
To Kamil nie gra z nami?
Tak.
Nie gadaj.
Czemu? Co się stało?
Czemu? Bo stwierdził, że dupę zdążyliśmy mu obrobić na Discordzie i on nie gra.
Ja pierdolę, no.
Ej, pobrało mi się, jestem gotów.
Dobra. Zrobiłeś to, co z linka jest, Rybson?
Gębicz uratował turniej i przy okazji dobrze się bawił, bo było trochę śmiesznych shotów.
Paliłem beczkę!
Ej, k***a, pomocy! Arkwell!
Ja pierdolę, wybuchnę.
No kopci się, kopci się.
O kurwy, kurwie! Manewruj!
Nie, spokojnie, damy radę, damy radę.
Co? O kurwa!
Spokojnie, nie bój się, nie bój się, nie bój, nie bój się, nie bój. O kur...
Fajna inicjatywa ze strony Diablesa, zielona karteczka, dzięki za Dono i Naraesa.